Cześć kochani, z tej strony Klaudyna z Ziołowego Zakątka. E, mówiliśmy ostatnio o wiesiołku i ja Wam tego wiesiołka z bliska nie pokazałam, więc stwierdziłam, że zupełnie bez sensu. Wsiadłam na rower i chciałam Wam pokazać, jak ten wiesiołek z bliska wygląda, żebyście po prostu wiedzieli. Także zrobiłam sobie małą przejażdżkę właśnie w tym celu. E, to, co tutaj widzicie, to stanowisko wiesiołka. Tutaj mam obserwatora, który mnie bacznie obserwuje. I ten wiesiołek tutaj akurat rośnie przy rowie. Jest dość niewielki, natomiast jak zobaczycie na zdjęciu w zielonym zakątku, on może być całkiem, całkiem spory. Może mieć nawet y, wysokość, ja wiem, do półtorej metra. On tutaj jest pięknie jeszcze kwitnący, więc widocznie to było dla niego jakieś w miarę zaciszne stanowisko. I jak tutaj widzicie, tutaj kwitnie sobie, a tutaj ma torebki. Znaczy, przepraszam, tutaj ma pączki, a tutaj ma torebki nasienne. One są jeszcze tutaj niedojrzałe, natomiast zapewne większość wiesiołków, które znajdziecie teraz, czyli tak powiedzmy sobie na przełomie września i października, będzie miało te torebeczki ususzone. I w tych torebeczkach, o właśnie tak jak tutaj, będą znajdować się nasionka. I właśnie z tych nasionek robi się olej wiesiołkowy. Kiedy jest wiesiołek mały, to bardzo trudno jest go pomylić z czymkolwiek innym, przynajmniej moim zdaniem, chociażby z dziewanną. Natomiast tutaj jeszcze widzę, mój obserwator wrócił do skubania. Natomiast kiedy jest duży, to rzeczywiście jest nieco podobny. Dlatego przyjrzyjcie się dokładnie kwiatom. Oczywiście jest też Wikipedia, to niekoniecznie um, trzeba teraz się o, przyglądać. One mają taki bardzo charakterystyczny kształt i tak jak mówi, mówiłam, bywają nazywane nocną latarnią, ponieważ wiele y, wiesiołków otwiera się właśnie nocą. E, także to tyle. Myślę, że jesteście usatysfakcjonowani e, wiesiołkiem. Tutaj mamy znowu e, torebki nasienne, więc ten wiesiołek jest, wiesiołek jest całkiem, e, całkiem młody. Jak widać, on też tak troszeczkę jak dziewanna kwitnie, w tym sensie, że nie zakwita od razu cały, ale ma również pączki. No i to tyle, jeżeli chodzi właśnie o wiesiołek. Myślę, że teraz ten temat jest w pewien sposób kompletny, ponieważ po prostu widzicie co, jak, dlaczego i też jaki ten wiesiołek ma rozmiar. Także do sczytania, miłego dnia i do zobaczenia wkrótce. Hej, hej!